Czy odprawa emerytalna może korzystać ze zwolnienia z podatku z tytułu ulgi dla seniora? Czy ulgę tę można zastosować nawet jeśli pracownik nie złoży wniosku o jej stosowanie? Pracownik, który ukończył powszechny wiek emerytalny, ale nie otrzymał jeszcze fizycznie emerytury, może korzystać ze zwolnienia przychodów ze stosunku pracy do kwoty osiemdziesiąt pięć tysięcy pięćset dwadzieścia osiem w roku kalendarzowym. Ulga jest zatem możliwa do zastosowania dla aktywnych zawodowo kobiet po ukończeniu sześćdziesiątego roku życia oraz mężczyzn po ukończeniu sześćdziesiątego piątego roku życia. Warunkiem zastosowania ulgi jest nieotrzymywanie emerytury na moment otrzymania przychodu ze stosunku pracy. Zgodnie z artykułem jedenaście ustęp jeden ustawy o P I T przychód powstaje w momencie otrzymania środków pieniężnych lub pozostawienia ich do dyspozycji podatnika. Pracodawca bez oświadczenia pracownika o zamiarze korzystania z ulgi nie może sam nie potrącić podatku z tytułu przychodów ze stosunku pracy. Jeśli jednak tak się stanie, a pracownik będzie miał ochotę skorzystać z tej ulgi, może rozliczyć ją w P I T trzydzieści siedem w części C pozycja czterdzieści cztery.